Wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do naszej redakcji na test długodystansowy trafiła nawigacja rolnicza P T X Trimble E Z-Pilot Pro. Została ona dostarczona przez jedynego oficjalnego polskiego dystrybutora tej marki w naszym kraju, firmę Vantage Polska. Zestaw nawigacji miał współpracować z naszym ciągnikiem Massey Ferguson sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. Cały układ składa się z trzech najważniejszych elementów: anteny odbiorczej N A V dziewięćset, wyświetlacza G F X tysiąc sześćdziesiąt oraz kierownicy z silnikiem elektrycznym. Montaż rozpoczął się od odkręcenia oryginalnej kierownicy Massey Fergusona. W dalszej części przyszła kolej na przykręcenie silnika elektrycznego do kolumny kierowniczej. Bardzo spodobało nam się to, że wraz z zestawem firma dostarczyła także specjalne mocowanie, stworzone z myślą o ciągnikach Massey Ferguson wyposażonych w tę konkretną deskę rozdzielczą. Efekt? Po kilku minutach kierownica elektryczna zajęła miejsce oryginalnej. Do montażu anteny P T X Trimble bardzo przydaje się metalowy wspornik, który jest przyklejony do dachu kabiny ciągnika. To szczególnie ważne, gdyż eliminuje konieczność wiercenia w dachu. Wystarczy oczyścić płaszczyznę dachu zmywaczem uniwersalnym oraz przykleić wspornik wraz z anteną. Na nasze życzenie serwisant przygotował także dodatkowy przycisk, który pozwala na włączenie prowadzenia równoległego bez konieczności odrywania ręki od podłokietnika. Standardowo bowiem funkcję tę należy każdorazowo aktywować na ekranie wyświetlacza. Niejako na deser pozostało przymocować uchwyt mocujący wyświetlacz. Ciągnik został także doposażony w przewód i sobus. Ciekawostką może być fakt, że cały system nawigacji nie obejmuje czujnika skrętu kół, bowiem najnowsza antena N A V dziewięćset ma wbudowane w sobie przyspieszeniomierze i akcelerometry, które niezwykle precyzyjnie odczytują aktualne położenie przednich kół ciągnika. Po wszystkim pozostało nam jeszcze zaktualizować oprogramowanie wyświetlacza do najnowszego oraz skalibrować cały system na polu. Łącznie wszystkie prace związane z montażem, ustawieniem nawigacji, a także przeszkoleniem operatora trwały w naszym przypadku około siedem godzin. Przechodząc do sedna naszego testu, zacznijmy od początku. Sam wyświetlacz G F X tysiąc sześćdziesiąt uruchamia się bardzo szybko i pod tym względem potrafi zdeklasować terminale stosowane fabrycznie w najnowszych ciągnikach rolniczych. Jego obsługa jest dziecinnie prosta, bowiem do złudzenia przypomina korzystanie z tabletu, gdzie możemy zainstalować interesujące nas aplikacje.
Samo dodawanie nowych pól, maszyn czy prac polowych jest intuicyjne i odbywa się w języku polskim. Reasumując, obsługa całej aplikacji służącej do jazdy równoległej jest niezwykle intuicyjna i łatwa do opanowania, nawet przez starszych, mniej obytych z technologiami operatorów. W tym miejscu musimy też zaznaczyć, iż naszym zdaniem czarne ramki wokół ekranu są zbyt obszerne, przez co spora jego część jest niewykorzystana. Jeśli chodzi o tryby prowadzenia, to w czasie testu mieliśmy okazję wypróbować wiele z nich. Tryb prostej polega na wytyczeniu punktów A oraz B i tworzeniu między nimi wzorcowego przejazdu, względem którego układ projektuje idealnie proste przejazdy równoległe. Ten tryb doskonale sprawdzał się na dużych polach oraz na działkach z równą granicą. Zdecydowanie najczęściej pracowaliśmy jednak w trybie krzywej adaptacyjnej. W tej sytuacji najpierw nagrywamy pierwszy przejazd od granicy pola, a później układ sam dzieli pole na kolejne ścieżki, a następnie je realizuje. Ta opcja znalazła zastosowanie na polach o mniejszym areale oraz na działkach charakteryzujących się nieregularną granicą. Chętnie korzystaliśmy także z trzeciego trybu wytyczania przejazdu na podstawie obranego kierunku jazdy. W tym wypadku po ustawieniu ciągnika w wybranym przez nas kierunku wystarczyło przejechać dosłownie dwa trzy metry, a nawigacja sama niejako przedłużała obrany kierunek, wytyczając prostą prowadzącą na drugi koniec pola. Ten tryb okazał się niezbędny przy prowadzeniu uprawek polowych pod skosem do kierunku siewu. Z miejsca staliśmy się wielkimi fanami takiej pracy, bowiem poprawia ona rozmieszczenie resztek pożniwnych na całym polu oraz w lepszym stopniu wyrównuje jego powierzchnię. Dużym udogodnieniem z perspektywy operatora jest także tworzenie granic pól. Pozwala ono na dokładne obmierzenie areału, informowanie o aktualnej wydajności pracy czy późniejszej z maszynami sterowanymi przez G P S, na przykład rozsiewacze nawozu czy opryskiwacze. Raz stworzone granice dzięki sygnałowi R T K możemy później wykorzystywać przez wiele lat bez obawy o ich przesunięcie. A jakie największe zalety i wady tego rozwiązania dostrzegamy? Niewątpliwie z perspektywy kilkudziesięciohektarowego gospodarstwa największym atutem jest poprawa komfortu pracy operatora. Przygotowując się do tego testu spodziewaliśmy się, że system jazdy równoległej podniesie komfort pracy operatora, jednak nie przewidzieliśmy tego w jak dużym stopniu. Po pierwsze, traktorzysta może praktycznie całkowicie zapomnieć o utrzymywaniu zadanego toru jazdy. W efekcie jest on dużo mniej zmęczony niż w sytuacji, gdyby musiał kierować ręcznie.
Po drugie, nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak bardzo angażujące na co dzień podczas pracy ciągnikiem jest ciągłe pilnowanie linii jazdy. Gdy wyręczyła nas z tego nawigacja, swoją uwagę mogliśmy przekierować na skupienie się na pracy zagregowanej maszyny, na odbycie swobodniejszej rozmowy telefonicznej, czy nawet na napisanie krótkiej wiadomości mailowej. Oczywiście wszystko z zachowaniem należytej ostrożności. Sporym zaskoczeniem było dla nas to, że system prowadzenia działa także podczas cofania. W naszych warunkach całość funkcjonowała bez zarzutu do prędkości maksymalnie pięciu kilometrów na godzinę. Kolejne już wymierne korzyści generowane przez stosowanie nawigacji rolniczej to mniejsze zużycie paliwa, elementów roboczych, nasion, nawozów czy środków ochrony roślin. Pokusiliśmy się też o polowe pomiary odległości od ścieżek technologicznych zakładanych bez nawigacji, a więc w oparciu o znaczniki przejazdów. W praktyce zamiast piętnastu metrów między ścieżkami technologicznymi pomiary wskazywały średnio czternaście i siedem dziesiątych metra. Oznaczało to, że na zaledwie pięciu przejazdach naszym trzymetrowym siewnikiem robimy średnio trzydziestocentymetrową nakładkę. Nasze obliczenia wskazały, że na dwuhektarowym polu o szerokości stu metrów, gdzie wykonujemy około trzydziestu czterech przejazdów, łączne nakładki siewnika obejmują obszar czterech arów. Taki rezultat na polu o regularnych kształtach robi wrażenie. Zaobserwowaliśmy to też na polu o powierzchni jednego hektara, gdzie przy pracy bez nawigacji uzyskiwaliśmy trzynaście i pół przejazdów, a przy pracy z nawigacją wyszło nam trzynaście przejazdów. Już w przypadku nawet tak małego pola mieliśmy więc do czynienia z czteroprocentową oszczędnością nasion i paliwa. Dodajmy, że testowana nawigacja P T X Trimble E Z Pilot Pro pracowała w oparciu o płatny sygnał R T K z dokładnością do dwóch i pół centymetra. W czasie naszego testu, gdzie przepracowaliśmy łącznie około trzystu godzin, kilkukrotnie zdarzyło nam się utracić sygnał nawigacji. Najczęściej zdarzało się to na przykład przy wysokich drzewach lub pracując pod liniami wysokiego napięcia. Naszym zdaniem, choć układ w oparciu o kierownicę elektryczną działa naprawdę dobrze, to jednak znacząco odstaje od systemów hydraulicznych. Największa różnica następuje przy wjeździe w kolejny przejazd. Układ hydrauliczny idealnie wprowadzi ciągnik w linię, nawet stojąc do niej pod kątem prostym. W przypadku traktora wyposażonego w kierownicę elektryczną, ciągnik należy wstępnie nakierować ręcznie i dopiero wówczas włączyć prowadzenie równoległe. Podsumowując, z perspektywy średniej wielkości gospodarstwa, inwestycja w układ prowadzenia równoległego to znaczące poprawienie komfortu pracy operatora, ale też wygenerowanie pierwszych oszczędności finansowych.
Oszczędności te będą tym większe, im z nowocześniejszych maszyn towarzyszących będziemy korzystać. Dlatego też jesteśmy zdania, iż wybierając taki układ, należy zwrócić uwagę na możliwość jego rozbudowy, o na przykład stosowanie zmiennych map nawożenia, bo wtedy potencjalne oszczędności zaczynają rosnąć do konkretnych rozmiarów. Dokładnie takie funkcjonalności w zakresie rolnictwa precyzyjnego oferuje marka P T X Trimble. Samą współpracą testowego układu z maszynami sterowanymi przez Isobus zajmiemy się już niebawem, o czym Was poinformujemy w kolejnym materiale. Odnosimy wrażenie, że z pracą w oparciu o nawigację rolniczą jest trochę tak jak ze skrzynią automatyczną w samochodzie. Gdy raz dostrzeże się jej atuty na własnej skórze, ciężko będzie zrezygnować z tego udogodnienia. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku system jazdy równoległej P T X Trimble E Z Pilot Pro jest wyceniany na czterdzieści dwa tysiące złotych netto.